Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z serii Gołąbkowo. A dzisiaj pokażę Wam nowe nabytki, jakimi są gołębie, pawiki. Są to nowe nabytki od pana Tomasza. I jeszcze w dzisiejszym odcinku chcę bardzo serdecznie pozdrowić Natalię i pana Tomasza z żoną, jego córka to Natalia. A teraz przechodzimy do pokazania nowych nabytków. Tutaj są pawiki, dorosły młodziak. A teraz Wam pokażę nowe nabytki. Tutaj jest, tutaj jest pierwszy pawik, nowy nabytek. Jest to młody, taki kolor, taki siwo-czerwony z białym. Kolejnym nowym nabytkiem jest biały pawik, również młodziak. Wszystkie pawiki, które Wam dzisiaj pokażę, nowe nabytki, są to młodziaki, więc przechodzimy do następnego. Jest jeszcze jeden biały pawik. Przechodzimy do następnego. Jest również jeden młodziak, który ma, jak widzieliście przed chwilą, tylko kilka piórek czarnych w ogonie. Przechodzimy dalej. To jeszcze, tak mi się wydaje, że to jest prawdopodobnie samczyk. I przechodzimy dalej. To jest następny. I ma on tylko troszeczkę czarnego w ogonie i na skrzydełku. Bardzo ładny jest. Myślę, że to może być nawet samica albo i samiec. Przechodzimy dalej. Kolejnym nowym nabytkiem jest taki pawik biało-czarny. Bardzo ładny. Tutaj sobie teraz przeszedł. Przechodzimy do następnego. Następny pawik ma również troszeczkę czarnego w ogonku. I przechodzimy do następnego. Przedostatni pawik ma on również tylko kilka piórek czarnych w ogonie. I widzę jedno tutaj na grzbiecie chyba, na skrzydełku. I przechodzimy do następnego, już ostatniego pawika. Ostatnim jest najmłodszy, ale bardzo piękny pawik. Tutaj wydziobały mu pióra inne pawiki. I yy, bardzo mi się on podoba. Więc to już tyle nowych nabytków. Tutaj Wam pokażę jeszcze młodziaka. Tego czarnego, białego. Został już tylko jeden, ponieważ dzisiaj drugi padł. Jest dzisiaj dwudziesty ósmy maj wieczorem. Przechodzę tutaj, gdzie było gniazdo, leży martwy młody pawik. Rodzice go nie karmiły, odrzuciły, ale cieszę się z tego.
Więc tak się prezentują wszystkie pawiki. Dzisiaj przywiozłem sobie dziewięć pawików, więc łącznie już mam yy, yy, piętnaście pawików, w tym tylko trzy dorosłe, dwanaście są to młodziaki. Tutaj pokażę Wam, jak zapoznają się młode pawiki. To jest siwy, bardzo ładny, mi się on podoba. Ogon ma po samcu. Więc to będzie wszystko w dzisiejszym odcinku. Zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę. Trzymajcie się. Cześć.